Ok, przekaz dla osób, które mnie oglądają. Co się wydarzy pomiędzy Wami w najbliższym czasie z jego inicjatywy? Sąd ostateczny, umiarkowanie. O czym mówi sąd? I o czym mówi umiarkowanie? Tu by można było zobaczyć. Szóstka. Relacja na odległość. Możliwe, że jest dosyć sporo uzależnienie emocjonalne od Was, od siebie nawzajem, bo jest ta sąd ostateczny, czyli miłość bezwarunkowa jest, dziesiątka kielichów jest, paź buław, królowa monet i królowa kielichów. Możliwe, że są dwie kobiety, a z jedną może być dziecko. Lub może być zapał do tego, żeby dokonać wyboru między dwoma kobietami. Możliwe, że mężczyzna w jakiś sposób, nie wiem, paja emocjami lub jest przywiązany dla dwóch kobiet, albo że ta kobieta może pełnić, ciężko powiedzieć, bo to jest kolektywne, nie? Że są dwie kobiety i będzie podejmował wybór, albo utrzymywał relację z dwoma kobietami, a w umiarkowaniu tutaj jest relacja na odległość. Możliwe, że ktoś nie wie o tym, że jest osoba trzecia i tutaj jakby nie ma na ten temat tematu, jest uzależnienie, jest takie siedzenie w klatce i nie ma konkretnego dialogu odnośnie tej relacji. Czyli tutaj prawdopodobnie może być tak, że w jakiś sposób tutaj osoby są ze sobą powiązane, może mają jakąś relację, albo po prostu są sobie zakochane, ale pomiędzy wami może być jeszcze jakaś inna kobieta.